Hejka, przychodzę do Was z nowym filmikiem na kanał, w sumie serią filmików, ponieważ będziemy sprzątać moją toaletkę, czyli pozbywać się kosmetyków, których już nie używam, albo po prostu są złe, niedobre i po prostu muszę się ich pozbyć, a niepotrzebnie zajmują mi miejsce w szafkach. I ta seria filmików będzie składała się z trzech. Pierwszy filmik, czyli dzisiejszy, to będą podkłady, bazy, korektory oraz pudry. Więc jeżeli jesteście zainteresowani tym, co mam, czego się pozbędę, ile tego mam, no to zapraszam Was do oglądania. Więc wszystkich produktów w sumie mam 19. Nie mam jakiejś dużej kolekcji, bo też wiecie, nie mam tylu pieniędzy, żeby po prostu kupować te nowości i nie zużywać innych. Myślę, że zaczniemy sobie od bazy, bo tutaj nic nie wyrzucę, bo mam tylko jedną bazę i jest to baza z Bell Hypoallergenic. Ona już jest na totalnym wykończeniu, ale bardzo, bardzo ją lubię i to jest jedna z moich ulubionych baz. No, w sumie jedyna chyba taka, którą lubię, ale teraz będę chciała potestować kilka innych, więc możecie pisać mi w komentarzu jakieś fajne, sprawdzone bazy. Mogą być i matujące, i rozświetlające. Co chcecie, co Wam się sprawdziło. Więc baza i ona sobie tutaj u mnie zostaje. I teraz przejdziemy do podkładów, ponieważ podkładów mam chyba najwięcej. Więc pierwszym podkładem jest podkład z Bourjois Always Fabulous. Nigdy nie umiem powiedzieć nazwy tego podkładu. On jest tak w połowie, myślę, ale bardzo go lubię i on jest dość świeży, więc no on u mnie zostaje, bo to jest jeden z moich ulubionych podkładów. Kolejny podkład to jest podkład od Eveline Liquid Control. Ja go miałam w numerku 005 i generalnie ten podkład jest dobry, ale ja mam go w numerku 005 i ten numerek jest tak różowy, mi tak przyróżawia tą cerę i ten efekt bardzo mi się nie podoba, więc muszę się go pozbyć. No i on też jest stary, więc nikomu go nie oddam, bo tutaj na górze, nie widać to chyba na filmie, zrobiła mi się taka olejowa warstwa i on chyba po prostu się przeterminował i też widzicie, bardzo mało go używałam, bo po prostu mi nie podszedł. Ale jeśli chodzi o komfort noszenia, o to, jak on wygląda na cerze, na skórze, to naprawdę bardzo dobrze. Tylko ten kolor niestety nie za bardzo. No i jak widzicie, nie wiem, czy on się zważył, czy co się stało w tej buteleczce, ale po prostu muszę go wyrzucić. Więc ja sobie go tutaj odłożę. Kolejny podkład to podkład z L'Oreala i on jest nowiutki, jeszcze tutaj jest zaplastrowany. I ja go mam w numerku 01, czy 1, sorry, 1N i bardzo, bardzo lubiłam swojego czasu ten podkład. Obecnie raczej go nie używam, bo mam resztkę, zaraz Wam pokażę zresztą, mam resztkę tego podkładu, w sumie taką bardzo małą i używałam go chyba raz, niedawno, jakoś tak może w tym miesiącu użyłam go raz i bardzo fajny, więc dlatego ten podkład u mnie zostaje, no bo chętnie sobie go odświeżę kiedyś tam. No i tutaj mamy drugą buteleczkę tego podkładu z L'Oreala, możecie wnioskować, że kiedyś sprawdzał mi się dobrze.
No i ten podkład generalnie jest bardzo fajny, ale jak widzicie, on już jest zużyty praktycznie. Ja ostatnio musiałam otwierać to opakowanie, żeby wyciągnąć resztki podkładu, więc już po prostu nie będę się brudzić, skoro mam tyle podkładów, to po co się męczyć. No i tego się już pozbędę, wyrzucę, no bo po co mi taki podkład, którym trzeba otwierać, brudzić się, skoro mam masę innych. I kolejnymi dwoma podkładami są również moi ulubieńcy swojego czasu. Teraz już bardzo rzadko ich używam, tych podkładów, bo po prostu nie miałam otwartego pudełka i starałam się wykańczać te podkłady, które już mam. Ale tutaj mamy podkłady z Eveline, jest to ten podkład Matte My Day, tylko że on jest w dwóch numerkach. Mam go w numerku 01 i 02 i stwierdziłam, że chciałabym potestować troszeczkę więcej nowych podkładów niż właśnie na tych starych się skupiać. Ja sobie zostawię numerek 02, bo ten kolor kupiłam sobie po to, że on ten 01 generalnie jest na mnie dobry przy takiej porze roku, jak jest teraz, czyli kiedy jeszcze nie jestem opalona. Natomiast stwierdziłam, że na lato ten podkład był na mnie za jasny i stwierdziłam, że kupię sobie odcień ciemniejszy. Nie wiem, czy on będzie na mnie dobry, bo nie testowałam go, czy ten odcień będzie git. Ale zobaczymy, więc ten sobie podkład zostawię, a ten oddam. Myślę, że mojej mamie, bo ona właśnie ten podkład kiedyś miała i sprawdził jej się, więc myślę, że ten podkład oddam, więc tego podkładu się pozbywam, a ten podkład sobie zostawię. Kolejny i to mój ulubieniec, jest to podkład z Rimmela Lasting Matte numerku 085. Podkład bardzo dobrze mi się sprawdza, używam go bardzo często, no więc on zostaje, bo jeszcze go jest całkiem sporo tutaj, tak myślę, więc zostaje. No i myślę, że gdyby mi się skończył, to chciałabym kupić nowe opakowanie, ale troszeczkę byłoby mi szkoda właśnie kupować kolejne opakowanie, które już kiedyś używałam. No nie wiem, bo teraz właśnie chciałabym coraz więcej podkładów testować, no ale ten jest taką perełką, więc nie wiem, zobaczę, ale no zostaje na razie, bo jest jeszcze. I ostatni już podkład to Eveline Selfie Matte, Selfie Time, sorry, Selfie Time w numerku 03 Vanilla i ten podkład testowałam raz na filmiku, który był niedawno, nazywał się chyba Vlog i tam właśnie było testowanie SPF, no i testowanie podkładu, więc jeżeli jesteście zainteresowani, no to zapraszam do tego filmu, ale ten podkład właśnie jest nowiutki, świeżutki, więc nie będę go wyrzucać, no bo na pewno będę go jeszcze używać. Teraz przejdziemy sobie do korektorów, więc ja ogólnie jestem, jeśli chodzi o korektory, to jakoś tak średnio, jeśli o testowanie chodzi. Mam takich swoich ulubieńców i raczej się ich trzymam, ale jeżeli macie jakieś dobre korektory, no to oczywiście możecie pisać. Jeżeli macie w ogóle jakieś dobre korektory, bazy, podkłady, cokolwiek, no to piszcie swoje perełki, bo ja chętnie przetestuję coś nowego. Więc pierwsze są to korektory z Catrice. Jeden to już jest taki na wykończeniu, ale ja go sobie jeszcze zużyję, ponieważ po prostu, no szkoda mi go, no bo jest go jeszcze nie tak mało, no gdzieś tyle może jeszcze zostało.
A mam tutaj świeże opakowanie, więc oba te opakowania u mnie zostają. Tylko ten sobie po prostu skończę, no a ten będę mieć na zapas. Kolejne dwa korektory są to korektory od Lovely. Bardzo, bardzo je lubię. I one są jakimś cudem dwa otwarte, więc nie wiem, jak ja to zrobiłam, że otworzyłam dwa, ale ten jest tym korektorem chyba ten, bo ten jest chyba lżejszy, który używam teraz obecnie, więc no oba zostają, no bo lubię, są świeże, więc nie ma potrzeby ich wyrzucać ani się ich pozbywać. Mam je, jakby coś, to są to u mnie numerki 02. Korektorem, który nie jestem pewna skąd jest, ale wydaje mi się, że to jest Bell. I on już ma totalną resztkę. Ja go kiedyś próbowałam wykończyć i używałam go tak po domu, bo raczej ten korektor jest ok, ale on ma tak malutkie krycie, że prawie w ogóle, więc wolę właśnie go sobie w domu użyć. Ale powiem Wam, że mam na tyle korektorów, że nie potrzebuję tego, tym bardziej, że to jest resztka i on jest naprawdę bardzo stary, bo to jest jeden z moich pierwszych korektorów. Nie chcę wiedzieć, ile on ma lat i jak bardzo jest przeterminowany, więc po prostu się go pozbędę. Wyrzucę, no bo nie będę oddawać komuś resztki korektora. I na sam koniec pudry. Szybko sobie je przelecimy, bo tutaj nic, totalnie nic nie będę wyrzucać, ponieważ wszystkie pudry lubię, sprawdzają mi się i no po prostu pudry są też takim produktem, że dość dużo tego się używa, czy nawet do przypudrowania kremu z filtrem, więc po prostu nie będę nic wyrzucać, bo wszystkie pudry lubię. Więc pierwszy obecne pudry, które używam, może pokażę. Jest to puder z Wibo Rice Powder oraz Cooking Time od Loose Powder od Lovely. Bardzo lubię te oba pudry, ten raczej używam tak na co dzień, a ten kiedy chcę zrobić baking, ale jak mi się ten skończy, no to będę pudrować całą twarz tym. Nie mam z tym problemu. Dzisiaj mam dwa te pudry na sobie, ten Cooking Time mam pod oczami, a ten mam na reszcie twarzy. I bardzo, bardzo je lubię i mam też drugie opakowanie, jak możecie zauważyć. No i na pewno będę jeszcze je kupować, bo zawsze jak jest promocja w Rossmannie, a teraz nie wiem, kiedy będzie kolejna, to zawsze właśnie kupuję te pudry. Kolejny puder Photo Ready od Wibo. Znany puder, ja go używałam bardzo mało, ja go tylko kilka razy chyba testowałam. On ma takie 4 kolory i tutaj się wysypuje, o, tutaj jest jakaś resztka tego pudru, to zamknę, żeby mi się nie wysypał. Ja go mało używałam, bo może z 2-3 razy, ale chcę go zużyć, bo wtedy z tego co pamiętam był ok, więc chciałabym go zużyć. Kolejny nieotwarty puder, promocje w Rossmannie robią szał i wtedy nie myślę i kupuję za dużo produktów. I to jest właśnie to, że mam później 5 pudrów i w ogóle, ale dzięki temu jest ten film, więc super! No, więc puder od Lovely to jest Mineral Loose Powder. Też bardzo ten puder lubię, już go kiedyś miałam. Ogólnie te pudry z Lovely są bardzo fajne, bardzo ok, więc i są tanie, więc czego chcieć więcej. I ostatni już puder jest to puder z Paese, który wygrałam w jakimś tam konkursie u Laury.
I to jest numerek 10 Light Beige. Bardzo go lubię, przetestowałam go raz, później używałam go z dwa może razy. No i go odłożyłam, bo miałam inne pudry, ale na pewno będę chciała do niego wrócić i go wykończyć, bo był naprawdę bardzo, bardzo w porządku. Więc podsumowując ten film na 19 produktów, pozbywam się 4. Nie jest to jakaś zadowalająca, znaczy jest to ok liczba moim zdaniem, bo tutaj są i pudry, i korektory, i podkłady, i bazy, więc tutaj nie mogę narzekać. Pozbyłam się 4 rzeczy, które mi zalegały na półce, więc całkiem ok. Dobra, to by było na tyle w tej części dzisiejszej. Czekajcie na kolejne części toaletki. Kolejne to będą produkty do konturowania, jakieś rozświetlacze, bronzery, róże, a ostatnim filmikiem będą produkty do oczu, czyli paletki, tusze do rzęs, jakieś cienie do powiek, eyelinery, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to czekajcie. W każdą niedzielę filmy się pojawiają o 9:00 i jeżeli nic innego mi nie wpadnie do głowy, to te filmy będą pojawiały się po sobie, jeden po drugim, ale jeszcze nie wiem, bo może jakiś vlog się wplączę między te filmy. Zobaczymy, ale możecie spodziewać się właśnie 3 filmów, tego i jeszcze 2. Więc to by było na tyle, widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!